Witam wszystkich, ja nazywam się Krzysztof Smoleń, a wy oglądacie pierwszy odcinek cyklu Absolwent, cyklu wywiadów z absolwentami S G H, którzy osiągnęli sukces. Już dzisiaj sprawdzimy, jaki pociąg do sukcesu ma nasz pierwszy gość, doktor Jakub Karnowski, prezes grupy P K P S A. Zapraszam. Witam wszystkich. Moim gościem jest pan doktor Jakub Karnowski, absolwent S G H, studiów M B A oraz stypendysta Fundacji Margaret Thatcher w L S E, a obecnie wykładowca na S G H oraz prezes zarządu P K P S A. Panie prezesie, chciałbym zacząć od retrospekcji. Proszę, aby pan wrócił myślami do czasów studenckich. Skąd wybór S G H? Czy jeżeli nie byłoby to S G H, to jaka byłaby inna uczelnia?
Dzień dobry. Rzeczywiście nawet to obecność w bibliotece S G H bardzo mi ułatwia w powrót do, do czasów studenckich, bo oczywiście spędziłem tu bardzo dużo czasu. Ze wstydem przyznaję, że mimo, że przez cały czas jestem związany z S G H jako absolwent, bardzo dawno nie byłem w tym miejscu, ale miło jest, miło jest powrócić, powrócić. Dlaczego wybrałem S G H? Ja zaczynałem, zdawałem maturę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. To był szczególny okres, kiedy półki były puste, gospodarka była gospodarką absurdalną i to się zmieniło. To się zmieniło w osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak wiadomo, głównie za sprawą tak zwanego planu Balcerowicza. I muszę powiedzieć, że głównie za jego sprawą zainteresowałem się, ja pochodzę z południa Polski, z Sosnowca, zainteresowałem się tą uczelnią i bardzo się cieszę, że podjąłem taką decyzję, żeby tu studiować.
Czy uważa pan, że studia S G H najlepiej przygotowują do, e, swoich studentów do pracy potem albo do biznesu, bądź pracy w różnych korporacjach?
Nie, myślę, że znaczy, to na pewno nie najlepiej. Myślę, że dobrze przygotowują, z pewnością są to dobre studia, ale trudno, żebyśmy byli e, jako ludzie związani z S G H na tyle aroganccy, żebyśmy mówili najlepiej.
Mm. Rozumiem, no oczywiście.
Pewnie nie, ale przygotowuj-, przygotowuję dobrze. Wydaje mi się, że dwadzieścia lat temu przygotowywały trochę lepiej, e, e, bo, e, też było zapotrzebowanie duże na ludzi o wykształceniu sensownym, wykształceniu ekonomicznym czy finansowym.
Mm.
E, dzisiaj konkurencja jest dużo większa i łatwiej jest takie, e, taką wiedzę zdobyć poza S G H.
No tak, tak. A jakiej wiedzy bądź dostępu do informacji zabrakło panu podczas, y, zabrakło według pana na S G H za czasów pana studiów?
Wydaje mi się, że studenci powinni mieć możliwość, i to, o to powinny dbać władze uczelni, zdobywania, e, doświadczeń praktycznych na, e, jeszcze na etapie studiowania. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz.
Czy uczestniczył pan w życiu jakiegoś koła naukowego bądź, y, uczestniczył pan w życiu jakiejś organizacji za czasów pana studiów?
Muszę powiedzieć, że nie, że na pie-, początkowych latach studiów skupiłem się na nauce, jakby to było dla mnie najważniejsze.
Mhm.
E, też starałem się zarabiać pieniądze w-, po to, żebym mógł się utrzymać, utrzymać w Warszawie, co nie, nie było łatwe, więc nie miałem czasu na, Na, specjalnie na działalność w, w kołach naukowych. Natomiast stosunkowo wcześnie zostałem asystentem. Robiłem też program M B A, który był unikalną szansą, bo to był program, który wiem, niedawno się skończył, niestety.
Kiedy pan zarobił swoje pierwsze pieniądze? Może wiąże się z tym jakaś ciekawa historia?
Muszę przyznać, że stosunkowo nawet bardzo wcześnie zarobiłem swoje pierwsze pieniądze. To były późne lata osiemdziesiąte, rok osiemdziesiąty siódmy, miałem wówczas trzynaście lat.
A uważa pan teraz, czy że S G H pomogło panu osiągnąć sukces w swoim życiu?
Zdecydowanie tak. Miałem szczęście, również związane z tym, że, że kończyłem studia w roku dziewięćdziesiątym siódmym, kiedy absolwentów S G H rozchwyty-, rozchwytywano właściwie od razu na rynku za bardzo dobre pieniądze, wielokrotnie większe niż to, co zarabiali na przykład moi rodzice. Wydaje mi się, że dzisiaj jest oczywiście dużo trudniej, rynek jest zapchany, nie wystarczy znać język angielski i umieć liczyć i nie mieć, że tak powiem, zapaskudzonej głowy ekonomią socjalizmu, tylko trzeba mieć dużo, dużo większe umiejętności, ale dzięki temu ludzie, którzy kończą S G H, są znacznie lepsi dzisiaj niż ci, którzy kończyli S G H piętnaście lat temu.
No tak. Dokładnie. No, sukces jest takim pojęciem dosyć szerokim. Każdy go definiuje na swój własny sposób. Mógłby pan powiedzieć, czym jest dla pana sukces?
Myślę, że jest to jakieś samozadowolenie z tego, co się osiągnęło w życiu zawodowym przed samym sobą.
Rozumiem, że czuje się pan tak teraz.
Na pewno nie, nie czuję się osobą, osobą przegraną, natomiast no, chciałbym w życiu osiągnąć więcej niż osiągnąłem do tej pory.
Czy jest jakieś hobby może, które pomaga panu w nawiązywaniu kontaktów biznesowych bądź w interesach?
Nie sądzę, żeby było jakieś hobby, które mi pomaga w sposób szczególny w nawiązywaniu kontaktów biznesowych. Natomiast moim hobby jest piłka nożna. Lubię piłkę nożną i, i czynnie, i biernie.
Mhm. Czy dobierając swoich współpracowników, czy preferuje pan e, absolwentów, no bądź no już chyba studentów nie, ale absolwentów S G H?
Staram się dobierać współpracowników wśród sensownych młodych ludzi. Są często bardzo po studiach, na przykład e, dyrektorem Departamentu Analiz Rynkowych, który został utworzony rok temu w P K P. Wcześniej czegoś takiego nie było. Został dwudziestopięcioletni człowiek, e, super finansista, osoba, e, która dodatkowo potrafi zarządzać ludźmi, mimo tego, że jest bardzo młoda. Nie jest on absolwentem S G H, ale siłą rzeczy rzeczywiście spośród osób, z którymi współpracowałem lub współpracuję, najwięcej jest ludzi z S G H. S G H można, daje duże możliwości poznawania wiedzy. Można być bardzo dobrym, skorzystać bardzo wiele studiując S G H, ale można również tak się migać od, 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 od wiedzy, że można dostać dyplom S G H, nie, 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 nie przejmując się tak naprawdę studiowaniem.
No tak. Rozumiem.
Samo skończenie S G H oczywiście jest mało, mało, mało mówi o człowieku, ale jeżeli się spojrzy na to, kto, po, kto co studiował, jakie konkretnie przedmioty wybierał, ewentualnie co dodatkowo robił, to, to można się dużo więcej powie-, dowiedzieć o kandydacie.
Został pan prezesem największej, najprężniejszej, no i naj, najważniejszej firmy transportowej w naszym kraju. Jakie są Polskie Koleje Państwowe S A. Stan zatrudnienia na rok dwa tysiące dziesiąty.
Wyniósł około dziewięćdziesiąt trzy tysiące pracowników. Jest to bardzo dużo. No i jak odnalazł się pan w tak wielkiej firmie?
P K P S A jest, stanowi wyzwanie nie tylko i grupa P K P stanowi wyzwanie nie tylko ze względu na ilość zatrudnionych ludzi, skalę firmy, ilość spółek, ale również ze względu na skalę problemów. Koleje w Polsce są tym, tym obszarem, który się w niewielkim stopniu zmieniły, szczególnie porównując z innymi obszarami życia gospodarczego. Aby sobie z tym poradzić, trzeba postępować metodycznie też i mieć dużo pokory w sobie. Jestem daleki od tego, żeby twierdzić, że za rok, dwa będziemy w Polsce mieli Shinkanseny. Nie będzie takiej sytuacji. Zadam panu pytanie, ile ludzi wozi grupa P K P, to znaczy Intercity i Telka?
No. No wydaje mi się, że większość. Przynajmniej tak to wygląda. Aha.
szesnaście procent. Natomiast jak ktoś wsiądzie do pociągu przewozów regionalnych Kolei Mazowieckich, coś jest nie tak, to dostaje się nam, P K P. Nie cała kolej to P K P, natomiast jest w grupie P K P wielu, wiele spółek, które też nie mają nic wspólnego z koleją, czyli na przykład P K P Energetyka, znaczy mają o tyle, że zasilają trakcję, ale nie są spółkami przewozowymi, ani nie są związane z, bezpośrednio z infrastrukturą kolejową.
No tak.
Duża część, większa część przedsiębiorstw należących do P K P, firm należących do P K P powinna być prywatna, bo po prostu tak lepiej funkcjonuje. Prywatyzujemy w związku z tym cargo. Debiut giełdowy jest przewidziany na czwarty kwartał tego roku. Wcześniej mamy nadzieję sprzedać Polskie Koleje Linowe, które też są własnością grupy P K P, po to, żeby restrukturyzować te, te, te firmy i po to, żeby spłacać dług.
Uważa pan, że spółka powinna skupić się głównie na spłacie tego zadłużenia, tak priorytetowo, czy bardziej na rozwoju i jakichś dalszych inwestycjach?
Po pierwsze, my nie mamy problemów płynnościowych jako, jako, jako grupa.
Mhm.
Mamy dług, trzeba się rozwijać, ale też trzeba wiedzieć, w jaki sposób się rozwijać. Wykorzystujemy wielką szansę, jaką daje nam, dają nam pieniądze z Unii Europejskiej po to, żeby modernizować ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów linii kolejowych w Polsce, modernizować infrastrukturę. To będzie trwało jeszcze dwa lata. Potem będziemy mieli wyremontowaną infrastrukturę, wykorzystane pieniądze z Unii i szybkie pociągi Pendolino, które będą jeździć na głównych trasach między Gdańskiem, Warszawą, Katowicami, Krakowem, Poznaniem, Wro-, yy, tak jest, północ po-, po-, Poznaniem, Wrocławiem.
No tak, czyli połączenie północ-południe.
Jak wiadomo, nie można zjeść ciastka i mieć ciastka. W jednym czasie można, jeżeli robimy remont, to, to siłą rzeczy, e, gorzej się w danym momencie jeździ na tej trasie.
No tak, oczywiście. Na koniec chciałbym prosić pana o radę dla, dla moich kolegów, obecnych studentów. Jaką branżę według pana powinni tutaj, na której powinni się skupić, żeby niedługo znaleźć jakąś interesującą, no i oczywiście dobrze płatną pracę.
Przede wszystkim radziłbym próbować różnych rzeczy, bo jeszcze, jeżeli jesteście młodzi, to musicie wykorzystać czas po to, żeby wiedzieć, właśnie sprawdzić na sobie, co, co was tak naprawdę interesuje. I taka byłaby moja rada.
Dziękuję bardzo. To panie prezesie, bardzo dziękuję za udział w naszym programie. Koleżanki i koledzy, mam nadzieję, że rady, których udzielił nam tutaj pan prezes Karnowski, będą inspiracją do dalszych działań i osiągnięcia równie spektakularnego sukcesu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.